Robert Lewandowski imponuje swoją skutecznością, dlatego dyskusja o przedłużeniu jego kontraktu z Barceloną jest żywa i gorąca. Mówi się, że Polak na dłużej zagości w ekipie Hansiego Flicka. Według dobrze poinformowanego w sprawach transferowych Fabrizia Romano to nie są żadne spekulacje, lecz fakty. Lewandowski na pewno przedłuży swój kontrakt o jeszcze jeden sezon, potwierdza on. Nie kończą się jednak kluczowe wieści. Za Barceloną czeka ważne spotkanie w 1/8 finału Ligi Mistrzów. Katalońska ekipa wygrała na wyjeździe z Benficą Lizbona 1-0, ale, jak podają hiszpańskie media, nie uchroniło to zawodników przed krytycznymi uwagami ze strony Hansiego Flicka. Po meczu trener domagał się od podopiecznych większego zdecydowania w kluczowych momentach oraz twardszego i nieustępliwego stylu gry. Zespół ma jeszcze sporo spotkań do rozegrania w bieżącym sezonie, co daje czas na wprowadzenie wskazówek Niemca. Stawka jest wysoka, gdyż chodzi o triumf w Lidze Mistrzów, La Lidze i Pucharze Króla. Zdaniem Jana Urbana Duma Katalonii ma szansę zgarnąć pełną pulę trofeów. Barcelona ma szansę triumfu we wszystkich trzech rozgrywkach, stwierdził, cytowany przez Radio COPE, dodając, że ostateczne rozstrzygnięcie nastąpi w najbliższych tygodniach, a ten, kto będzie miał najlepszą formę, wyciągnie z tego najwięcej. Wypowiedź ta zawierała również słowa pod adresem Roberta Lewandowskiego, lidera ligowej klasyfikacji strzelców. Zawsze o tym mówiliśmy, nawet przed przyjściem do Barcelony. Jeśli dostaje okazje bramkowe, to strzela gole. Robi to, czego drużyna i trener oczekiwali od zawodnika takiego jak on. To nie przypadek, on spełnia swoją rolę. Mimo posiadania tak klasowego i skutecznego napastnika, Blaugrana miała podjąć działania kluczowe zarówno dla klubu, jak i dla samego Lewego. Według dobrze poinformowanego Fabrizio Romano, Robert Lewandowski przedłuży kontrakt z Barceloną o kolejny rok, nie ma co do tego żadnych wątpliwości, o czym mówi on w nagraniu na kanale YouTube. Lewandowski na pewno przedłuży swój kontrakt o jeszcze jeden sezon. To jednak nie wszystko. Barcelona poważnie rozważa sprowadzenie jeszcze jednego napastnika, który miałby w przyszłości zastąpić odchodzącego na emeryturę Lewego. Mówi się, że do drużyny Hansiego Flicka może dołączyć Alexander Isak z Newcastle United, wyceniany na 90 milionów euro. Choć cena ta może okazać się zaporowa i ostatecznie pogrzebać szanse Zwejdę na transfer do Dumy Katalonii. Wcześniej Barca była zainteresowana pozyskaniem Nico Williamsa, ale piłkarz wyjaśnił, dlaczego transakcja nie doszła do skutku. Athletic to moja rodzina. Więź, która nas łączy w klubie, jest niesamowita. Nie sądzę, żebym znalazł taką atmosferę gdzie indziej. W tamtym momencie podjąłem decyzję, która wydawała mi się słuszna i jestem z niej bardzo zadowolony, jak zdradził France Football.
Według Romano Barcelona skupia się nie tylko na wzmocnieniu ataku, ale przede wszystkim na zasileniu formacji obronnej, rozważając pozyskanie jeszcze jednego prawego obrońcy, oprócz Julesa Koundé. Pierwsze rozmowy wykazały, że klub jest bardzo zadowolony z Julesa Koundé, ale jest również gotowy pozyskać na tę pozycję jeszcze jednego zawodnika, biorąc pod uwagę liczbę rozegranych meczów w przyszłym sezonie, podsumowuje ekspert.